Jak zmienić jego trener, jak zmienić jego trening. I to jest tylko na podstawie jego wizualnej oceny. O ile mi łatwiej było takie decyzje podejmować w momencie, kiedy trenowałem i sam czułem i słuchałem swojego organizmu, to wydaje mi się to naprawdę czarną magią, kiedy patrzę na, zawod-, na, na człowieka stojącego obok, do którego ja nie mogę wejść, nie mogę, nie mogę nawet się domyślić, co on czuje, jak reaguje i jak, jakie mam w danym momencie myśli i nastawienie. W związku z tym zawsze podziwiałem trenerów i do końca będę ich podziwiał, bo troszeczkę próbowałem. No a poza tym najbardziej prozaiczny powód, no trenerzy w lekkiej atletyce to są hobbyści, no niestety nie ma z tego dużych apanaży, a niestety za coś trzeba żyć, w związku z tym trzeba było podjąć pragmatyczne decyzje.
Ale gdzieś tam cały czas wokół sportu, wokół sportu kroczysz. Adam wspominał o tych przeciwnościach losu, że tak, że tak to ujmę. W fotografii ty też miałeś sporo przeciwności losu w swoim zawodzie, w swoim sporcie, w swojej karierze. Między innymi nie pozwoliło ci to wykorzystać możliwości pewnie zdobycia medalu na, na igrzyskach w Pekinie.
Właśnie na tym stadionie, który tutaj Adam fotografował, który już zna doskonale, bo był tam dwukrotnie. I to wracając do tematu porażek, nie wiem, bo mam bardzo dużo, mnóstwo zdjęć z zawodów e, autorstwa Adama. E, świetnych zdjęć, które pozwalają mi przeżyć te emocje raz jeszcze. E, ale nie wiem, czy uchwycił właśnie moment porażki, bo dla mnie Igrzyska Olimpijskie w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku były porażką i prawdopodobnie bardzo szybko umknąłem e, z bieżni i rzeczywiście nie sprawdzałem Adama Bazę pod tym względem, czy on gdzieś te emocje porażki zdołał w moim przypadku uchwycić, bo wiemy, że emocje związane ze zwycięstwami czy Tomka Majewskiego, czy srebrnym medalem tutaj Piotra Małachowskiego na pewno uchwycił doskonale. Natomiast nie wiem, jak w przypadku moim, czy te zdjęcia gdzieś się zachowały.
To zanim jeszcze zakończymy tutaj i jakieś słowo podsumowania, to chciałem najpierw, a może Adam też za chwilę doda a propos tych przeciwności i pokonywania ich, natomiast o tym wczoraj nie rozmawialiśmy, a żeby nie, po, nie podwadziać tam tych tematów wczorajszych, to jak w ogóle, tak pokrótce oczywiście, jak w ogóle to się zaczęło, że zająłeś się akurat lekkoatletyką, dlaczego nie innym sportem na przykład?
Nie wiem, no często jest tak, że w życiu życiem e, kieruje przypadek. I tak było też w tej sytuacji, w której ja zostałem lekkoatletą. Znaczy tak, ja byłem lekkoatletą jeszcze nie wiedząc, bo ja wychodząc z rodzicami na spacery, e, mniej interesowała mnie piłka, którą można było kopać, a bardziej interesowało mnie to, kto przeskoczy daną rzekę, kto rzuci dalej kamieniem, kto będzie pierwszy dobiegnie do drzewa. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale to już była lekkoatletyka. To były najprostsze formy lekkoatletycznej rywalizacji i, i, i to gdzieś tam we mnie było. Natomiast nikt tego nie nazwał, nikt mnie wtedy nie poprowadził. Ja zmieniłem Rejonową szkołę, jeszcze mieszkając w Bytomiu, na szkołę sportową, w której wydawało mi się, że będę grał w koszykówkę. Ja byłem fanem Michaela Jordana, zawrywałem noce oglądając finały z udziałem Chicago Bulls ze Scottiem Pippenem, Michaelem Jordanem. I wydawało mi się, że będę koszykarzem, chciałem być koszykarzem, bo gdzieś tam do tego sportu moje A D H D ciągnęło. Natomiast przez przypadek się okazało, że koszykówka w mojej szkole była, owszem, ale dwa lata wcześniej za-, została zamknięta ses-, sekcja. Jest tylko sekcja lekkiej atletyki. No i tak właściwie jako dziecko, jak już tam wylądowałem, trafiłem na podatny grunt w postaci mojego trenera, który był moim trenerem od moich pierwszych kroków w lekkiej atletyce do samego końca. No i tak zostałem lekkoatletą. On pomógł to nazwać, pomógł tego bakcyla, e, podlewać, on rósł razem ze mną. No i no jestem z tego dumny, bo myślę, że ani w koszykówce, ani w żadnej innej dziedzinie życia nie byłbym w stanie osiągnąć tyle, co osiągnąłem na boiskach czy stadionach świata.
Adam, a to twoja historia jak się zaczęła z fotografowaniem?
Niestety nie, nie miałem w sobie talentu sportowca, chociaż na pewno, na pewno marzyłem jako, jako dziecko. Natomiast nie, nie potoczyła się tak konsekwentnie, bo, bo wykonywałem różne zawody. Wcześniej byłem dziennikarzem w radiu, w telewizji, trafiłem do gazety jako fotoedytor, ale tej fotoedycji uczyłem się tak naprawdę w trakcie pracy. Tam pozwolono mi robić zdjęcia, więc ukończyłem w międzyczasie szkołę fotograficzną, żeby potwierdzić trochę to, czego się nauczyłem jako, jako amator. I, i zacząłem fotografować sportowców, bo sport mi był zawsze bliski. Natomiast zawsze mnie interesowało, interesował sport na najwyższym poziomie. Także od samego początku interesowałem się mistrzostwami świata, mistrzostwami Europy, meczami reprezentacji. No, chciałem dokumentować te momenty triumfu, które są historyczne. Także rzadziej fotografowałem lokalne imprezy, a od razu starałem się być tam, gdzie, gdzie jest zapisywana przez sportowców historia. No też dbając o to, żeby te zdjęcia były ponadczasowe. To też, o czym rozmawialiśmy wcześniej, do, do tych sukcesów się częściej wraca niż do porażek. No też to chciałbym rozpamiętywać wyraźnie.
Chyba że w przypadku Polski.
To mnie też trochę smuci, ale to jest temat na, na inną dyskusję. Ja jestem pozytywnie nastawiony do świata i uważam, że powinniśmy podkreślać to, co, to, co ludziom wychodzi w życiu, w sporcie i w innych dziedzinach.
No tak, no tak. Nie wiem, czy, czy jeszcze tutaj chcemy na ten temat coś powiedzieć, bo powiedziałeś mniej więcej, jak to wyglądało, Marek też powiedział, ale to jeszcze może o tych przeciwnościach losu, tak kończąc jakby wątek tej galerii zdjęć i, i całego fotografowania, jak sobie, jak sobie z nimi radzić i, i jakieś ciekawe, ciekawe przypadki tego, jak sobie poradziłeś z takimi przeciwnościami.
No, jednym z przykładów y, takiego pozytywnego zakończenia przeciwności losu to pojechałem na, na zdjęcia do Zakopanego, na Puchar Świata i z reguły na początku zawodów możemy wejść jak najwyżej, czyli wejść y, tam w okolice Belki, bo to są serie treningowe i na takich seriach możemy robić zdjęcia, nikomu nie przeszkadzając, bo to jeszcze nie ma, nie ma oficjalnych zawodów, natomiast nie wpuszczono mnie. Akurat tego, tego dnia uznano, że tam nie może nikt wejść. Zatem y, odszedłem od, od skoczni, jak już nie mogłem być jak najbliżej, odszedłem jak najdalej i robiłem zdjęcia z odległości około pięciuset metrów, ale y, dzięki temu, że, że wtedy była taka prawdziwa zima, dużo śniegu, y, zjazd był bardzo ładnie oświetlony, to powstało zdjęcie wyjątkowe, y, którym wygrałem kilka konkursów, ale powstało dlatego, że mnie nie wpuszczono. Gdyby mnie wpuszczono, to bym zrobił jakieś inne zdjęcia, ale to nie byłoby to. Także to było na samym, na samym początku mojej drogi fotografa i to mnie dopingowało do, właśnie do tego, o czym, o czym mówię, że jeżeli coś nie idzie mi po myśli, to absolutnie nie jest to powód do tego, żeby tego nie robić, tylko trzeba zrobić to inaczej.
Czyli obaj panowie udowadniacie, że warto się nie poddawać i, i nawet jak w przypadku Marka kontuzje niestety mu drogi, drogę do profesjonalnej kariery dalszej zamknęły, tak tobie przeciwności losu też ułatwiły z kolei, z kolei zdobycie, wygranie konkursów tak na przykład, ale, ale mimo wszystko i ty jako teraz, jako wolny strzelec, jako freelancer i jako człowiek, który bawi się fotografią, można by tak to ująć, tak i Marek teraz spełniając się, spełniając się w Łodzi, organizując imprezy również sportowe, no obaj macie, macie szczęście i macie jakieś tam zajęcie, z którego jednocześnie jesteście zadowoleni i jednocześnie może, możecie się utrzymać oczywiście, bo też trzeba, trzeba zadbać, tak? Rozumiem, że się ze mną zgadzacie. Dobrze. <laughs> No to, to w takim razie, no to by było na tyle chyba z tego miejsca, chyba że jeszcze Adam chcesz jakoś coś dodać na koniec a propos, a propos eventu i galerii. I zapraszamy oczywiście na, na rozstrzygnięcie konkursu, tak, w którym Adam będzie jurorem. Chyba to wszystko.
No ja tylko jeszcze ze swojej strony chcę rzeczywiście zachęcić do poobcowania ze zdjęciami Adama. W, tam w korytarzu w foyer jest wystawa z Mistrzostw Świata ze Stadionu Olimpijskiego. Z, z zawodów, które były, tak jak Adam powiedział wcześniej, najlepsze w historii Polski dla, dla polskiej reprezentacji, najbardziej medalodajne. W związku z tym tych pozytywnych emocji jest tam rzeczywiście bardzo dużo i ja wierzę, że Adam miał duży problem do tego, żeby wyselekcjonować te kilka zdjęć, które tam można zobaczyć. Z mojej strony jak najbardziej pochwała, bo Adam, jak zmienić jego trener, jak zmienić jego trening. I to jest tylko na podstawie jego wizualnej oceny. O ile mi łatwiej było takie decyzje podejmować w momencie, kiedy trenowałem i sam czułem i słuchałem swojego organizmu, to wydaje mi się to naprawdę czarną magią, kiedy patrzę na, zawod-, na, na człowieka stojącego obok, do którego ja nie mogę wejść, nie mogę Nie mogę nawet się domyślić, co on czuje, jak reaguje i jak, jakie mam w danym momencie myśli i nastawienie. W związku z tym zawsze podziwiałem trenerów i do końca będę ich podziwiał, bo troszeczkę próbowałem. No a poza tym najbardziej prozaiczny powód, no trenerzy w lekkiej atletyce to są hobbyści. No niestety nie ma z tego dużych apanaży, a niestety za coś trzeba żyć, w związku z tym trzeba było podjąć pragmatyczne decyzje.
Ale gdzieś tam cały czas wokół sportu, wokół sportu kroczysz. Adam wspominał o tych przeciwnościach losu, że tak, że tak to ujmę. W fotografii ty też miałeś sporo przeciwności losu w swoim zawodzie, w swoim sporcie, w swojej karierze. Między innymi nie pozwoliło ci to wykorzystać możliwości pewnie zdobycia medalu na, na igrzyskach w Pekinie.
Właśnie na tym stadionie, który tutaj Adam fotografował, który już zna doskonale, bo był tam dwukrotnie. I to wracając do tematu porażek, nie wiem, bo mam bardzo dużo, mnóstwo zdjęć z zawodów e, autorstwa Adama. E, świetnych zdjęć, które pozwalają mi przeżyć te emocje raz jeszcze. E, ale nie wiem, czy uchwycił właśnie moment porażki, bo dla mnie Igrzyska Olimpijskie w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku były porażką i prawdopodobnie bardzo szybko umknąłem e, z bieżni i rzeczywiście nie sprawdzałem Adama Bazę pod tym względem, czy on gdzieś te emocje porażki zdołał w moim przypadku uchwycić, bo wiemy, że emocje związane ze zwycięstwami czy Tomka Majewskiego, czy srebrnym medalem tutaj Piotra Małachowskiego na pewno uchwycił doskonale. Natomiast nie wiem, jak w przypadku moim, czy te zdjęcia gdzieś się zachowały.
To zanim jeszcze zakończymy tutaj i jakieś słowo podsumowania, to chciałem najpierw, no może Adam też za chwilę doda a propos tych przeciwności i pokonywania ich, natomiast o tym wczoraj nie rozmawialiśmy, a żeby nie, po, nie podpowiadać tam tych tematów wczorajszych, to jak w ogóle, tak pokrótce oczywiście, jak w ogóle to się zaczęło, że zająłeś się akurat lekkoatletyką, dlaczego nie innym sportem na przykład?
Nie wiem, no często jest tak, że w życiu życiem e, kieruje przypadek. I tak było też w, w tej sytuacji, w której ja zostałem lekkoatletą. Znaczy tak, ja byłem lekkoatletą jeszcze nie wiedząc, bo ja wychodząc z rodzicami na spacery, e, mniej interesowała mnie piłka, którą można było kopać, a bardziej interesowało mnie to, kto przeskoczy daną rzekę, kto rzuci dalej kamieniem, kto będzie pierwszy dobiegnie do drzewa. Ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale to już była lekkoatletyka. To były najprostsze formy lekkoatletycznej rywalizacji i, i, i to gdzieś tam we mnie było. Natomiast nikt tego nie nazwał, nikt mnie wtedy nie poprowadził. Ja zmieniłem rejonową szkołę, jeszcze mieszkając w Bytomiu, na szkołę sportową, w której wydawało mi się, że będę grał w koszykówkę. Ja byłem fanem Michaela Jordana, zarywałem noce oglądając finały z udziałem Chicago Bulls ze Scottiem Pippenem, Michaelem Jordanem. I wydawało mi się, że będę koszykarzem, chciałem być koszykarzem, bo gdzieś tam do tego sportu moje A D H D ciągnęło. Natomiast przez przypadek się okazało, że koszykówka w mojej szkole była, owszem, ale dwa lata wcześniej za-, została zamknięta ses-, sekcja. Jest tylko sekcja lekkiej atletyki. No i tak właściwie jako dziecko, jak już tam wylądowałem, trafiłem na podatny grunt w postaci mojego trenera, który był moim trenerem od moich pierwszych kroków w lekkiej atletyce do samego końca. No i tak zostałem lekkoatletą. On mi pomógł to nazwać, pomógł mi tego bakcyla, podlewać. On rósł razem ze mną. No i no jestem z tego dumny, bo myślę, że ani w koszykówce, ani w żadnej innej dziedzinie życia nie byłbym w stanie osiągnąć tyle, co osiągnąłem na boiskach czy stadionach świata.
Adam, a to twoja historia jak się zaczęła z fotografowaniem?
Niestety nie, nie miałem w sobie talentu sportowca, chociaż na pewno, na pewno marzyłem jako, jako dziecko. Natomiast nie, nie potoczyła się tak konsekwentnie, bo, bo wykonywałem różne zawody. Wcześniej byłem dziennikarzem w radiu, w telewizji, trafiłem do gazety jako fotoedytor, ale tej fotoedycji uczyłem się tak naprawdę w trakcie pracy. Tam pozwolono mi robić zdjęcia, więc ukończyłem w międzyczasie szkołę fotograficzną, żeby potwierdzić trochę to, czego się nauczyłem jako, jako amator. I, i zacząłem fotografować sportowców, bo sport mi był zawsze bliski. Natomiast zawsze mnie interesowało, interesował sport na najwyższym poziomie. Także od samego początku interesowałem się mistrzostwami świata, mistrzostwami Europy, meczami reprezentacji. No, chciałem dokumentować te momenty triumfu, które są historyczne. Także rzadziej fotografowałem lokalne imprezy, a od razu starałem się być tam, gdzie, gdzie jest zapisywana przez sportowców historia. No też dbając o to, żeby te zdjęcia były ponadczasowe. To też o czym rozmawialiśmy wcześniej, do, do tych sukcesów się częściej wraca niż do porażek. No też to chciałbym rozpamiętywać wyraźnie. To mnie też trochę smuci, ale to jest temat na, na inną dyskusję. Ja jestem pozytywnie nastawiony do świata i uważam, że powinniśmy podkreślać to, co, to, co ludziom wychodzi w życiu, w sporcie i w innych dziedzinach.
No tak, no tak. Nie wiem, czy, czy jeszcze tutaj chcemy na ten temat coś powiedzieć, bo powiedziałeś mniej więcej, jak to wyglądało, Marek też powiedział, ale to jeszcze może o tych przeciwnościach losu, tak kończąc jakby wątek tej galerii zdjęć i, i całego fotografowania, jak sobie, jak sobie z nimi radzić i, i jakieś ciekawe, ciekawe przypadki tego, jak sobie poradziłeś z takimi przeciwnościami.
No, jednym z przykładów y, takiego pozytywnego zakończenia przeciwności losu to pojechałem na, na zdjęcia do Zakopanego, na Puchar Świata i z reguły na początku zawodów możemy wejść jak najwyżej, czyli wejść y, tam w okolice belki, bo to są serie treningowe i na takich seriach możemy robić zdjęcia, nikomu nie przeszkadzając, bo to jeszcze nie ma, nie ma oficjalnych zawodów, natomiast nie wpuszczono mnie. Akurat tego, tego dnia uznano, że tam nie może nikt wejść. Zatem y, odszedłem od, od skoczni, jak już nie mogłem być jak najbliżej, odszedłem jak najdalej i robiłem zdjęcia z odległości około pięciuset metrów, ale y, dzięki temu, że, że wtedy była taka prawdziwa zima, dużo śniegu, Zjazd był bardzo ładnie oświetlony, to powstało zdjęcie wyjątkowe, którym wygrałem kilka konkursów, ale powstało dlatego, że mnie nie wpuszczono. Gdyby mnie wpuszczono, to bym zrobił jakieś inne zdjęcia, ale to nie byłoby to. Także to było na samym, na samym początku mojej drogi fotografa i to mnie dopingowało do, właśnie do tego, o czym, o czym mówię, że jeżeli coś nie idzie mi po myśli, to absolutnie nie jest to powód do tego, żeby tego nie robić, tylko trzeba zrobić to inaczej.
Czyli obaj panowie udowadniacie, że warto się nie poddawać i, i nawet jak w przypadku Marka kontuzje niestety mu drogi, drogę do profesjonalnej kariery dalszej zamknęły, tak tobie przeciwności losu też ułatwiły z kolei, z kolei zdobycie, wygranie konkursów tak na przykład, ale, ale mimo wszystko i ty jako teraz, jako wolny strzelec, jako freelancer i jako człowiek, który bawi się fotografią, można by tak to ująć, tak i Marek teraz spełniając się, spełniając się w Łodzi, organizując imprezy również sportowe, no obaj macie, macie szczęście i macie jakieś tam zajęcie, z którego jednocześnie jesteście zadowoleni i jednocześnie może, możecie się utrzymać oczywiście, bo też trzeba, trzeba zadbać, tak? Rozumiem, że się ze mną zgadzacie. Dobrze. <laughs> No to, to w takim razie, no to by było na tyle chyba z tego miejsca, chyba że jeszcze Adam chcesz jakoś coś dodać na koniec a propos, a propos eventu i galerii. I zapraszamy oczywiście na, na rozstrzygnięcie konkursu, tak, w którym Adam będzie jurorem. Chyba to wszystko.
No ja tylko jeszcze ze swojej strony chcę rzeczywiście zachęcić do poobcowania ze zdjęciami Adama. W, tam w korytarzu w foyer jest wystawa z Mistrzostw Świata ze Stadionu Olimpijskiego. Z, z zawodów, które były, tak jak Adam powiedział wcześniej, najlepsze w historii Polski dla, dla polskiej reprezentacji, najbardziej medalodajne. W związku z tym tych pozytywnych emocji jest tam rzeczywiście bardzo dużo i ja wierzę, że Adam miał duży problem do tego, żeby wyselekcjonować te kilka zdjęć, które tam można zobaczyć. Z mojej strony jak najbardziej pochwała, bo Adam
Rosło tutaj możliwości naszych uczestników, to jury zdecydowało, aby jednak przyznać trzy nagrody równorzędne. Także e, tak to będziemy robić. Ale i tak zaczynam od trzeciego miejsca e, i w górę będziemy szli. Czyli trzecie miejsce za jedno z najlepszych zdjęć fitness, jedno z trzech w dzisiejszym dniu. Wszystkie są trzecie, tak, dobrze, ale, ale tak jak ja mówię, tak jak jest pisane, Łukasz Kanciała, tak? Nie, jest Łukasz, brawo. Także zostało twoje zdjęcie wybrane.
Starałeś się?
Kolejna osoba to Jakub Klimczak. Jakub Klimczak. Nie wiem, czy jest, czy nie ma Jakuba. Nie ma. I Rafał Andrzejewski jako trzeci. Czyli to nie ty. No to w takim razie wręczamy nagrodę pocieszenia, Adam. Wszystkim, którzy brali udział. Chyba tylko kolega tutaj został.
I ja. Pan brał, tak? Jakie zdjęcie?
Ci, co...
No, proponuję wziąć udział w konkursie jutro. Jutro mamy równie atrakcyjne nagrody, nawet atrakcyjniejsze, bo postaramy się tą pierwszą nagrodę przyznać, ale proponujemy przyłożyć się do tych zdjęć troszkę. Także to, to nie jest takie trudne, jak się wydaje. Ja tam jestem i zawsze mogę podpowiedzieć i w kwestii techniki fotografowania, i w kwestii techniki kadrowania. Myślę sobie, że takie trzy dziewczyny uchwycić w kadrze, dynamicznym kadrze można jutro zrobić. Jutro będą dwie próby, tak? Tak, także jutro są dwa występy po pół godziny. Naprawdę w ciągu godziny można zrobić niejedno fajne zdjęcie, zapewniam.
Dobrze, no to dziękujemy za uwagę i gratulujemy zwycięzcom.
O której godzinie będą próby? O której godzinie będą próby?
Już, już mówimy. dwunasta i czternasta piętnaście.
Dziękuję. Czy dwunasta, czternasta?
dwunasta i czternasta piętnaście.
piętnaście.